Cześć, siemano, witajcie, z tej strony StAgro. Ja was witam w pierwszym odcinku z serii, pierwsza seria na kolonii. A czemu taka seria? No będziecie się pytać na stówę. Taka, no, dziwna ta seria, a tak chciałbym powiedzieć, że witam was po takiej długiej przerwie, że ja pierdzielę, ja nie pamiętam, kiedy ja to nagrywałem. No, ale powracamy tutaj już z tutaj nagrywaniem. Tam jakieś odcinki wpadały, na przykład jakieś tam vlogi. No jak widzicie, jesteśmy na mapie Kolonia. Pierwszy raz na niej nagrywam. No myślę, że fajnie, żeby coś takiego tutaj było na kolonii, bo też jakieś tam, no kurde, nie wiedziałem jaką serię, bo jeszcze pewnie będziecie chcieli się pytać, po co taką głupią serię wymyśliłeś? Nie mogłem nic wymyślić, mówię, ja pierdzielę, co ja mam tu wymyślić? No to myślałem, to nie, to nie, to nie, to tamto, to nie, to by się ten, nie, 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 to wszystko nie. Ale się wymyśliło jakąś, myślę, że ona może być fajna, nie jakaś głupia, ale spoko, no taka, nie wiem, no może być, myślę. Nie jest jakaś tam, jakaś porąbana, no ale trochę dziwna. Dobra, nieważne, już mniejsza z tym. Zaczynamy od prezentacji w gospodarstwie, jak na każdej serii oczywiście. Mamy tutaj klasa Jaguara, sieczkarnię. Bardzo fajna. Teraz nam od huba wyszła. No powiem wam, że jest zajebista, jeżeli chodzi o sieczkarnię. Tutaj jeszcze mamy klasa Dominatora 88. To też fajny klasik, to już dawno wyszło, ale naprawdę powiem wam, że ta sieczkarnia jest zajebista. Tutaj tu pochowałem w tych garażach coś chyba nie, nieważne. Mamy tutaj autko fajne, no takie tak, żeby się przejechać gdzieś, coś, jakieś coś zabrać. No i mamy oczywiście pierwszy ciągnik Zetor 7745. <coughs> No prawie na każdych seriach są Zetory, no ale chociaż ten jest inny z przednim napędem. No w ogóle fajny jest. Taką kabinę ma fajną. Co bym to jeszcze wam chciał pokazać? Tutaj o, mamy tutaj Lizarda. Rozsiewacz, Unia Śląza, opryskiwacz i Claas Rollant, Jezus, presa. Kolejnym ciągnikiem to jest Zetor Fortera HX z turem. Założyłem go z turem, też Zetora Tur. Fajny. Tu w środku mamy header do Dominatora. No więc ej, ja powiedziałem też, że to jest Dominator? Chyba tak powiedziałem, że to jest Dominator, nie pamiętam, ale jakby co, to jest Dominator tamten, <laughs> bo zmylił mnie coś. Mamy 11 krówek, już tutaj paszę im dałem. Tutaj bardzo fajne są krówki. Mamy tu też paszowóz, jak na każdych seriach musi być. No zaraz, bo, co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj agromasz siewnik i mamy agromasz talerzówkę. Tutaj taki będzie uprawowo-siewny zestaw. Zajebisty jaki opryskiwacz? Rozrzutnik, powiem wam, że jest naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o rozrzutnik. Taką jedną przyczepkę, ale myślę, że to jest za mała. Ale na razie może być. Przyczepkę do kiszonki. Brony, Lizarda, Kawanalet, nie wiem, co to jest za firma tego pługa, ale zobaczcie, mamy tutaj pług. No i mamy agromasz też, kultywator. No i największym naszym ciągnikiem pociągowym na tej serii to będzie New Holland T6 Series. Series? Nie, jednak nie myślałem. Bardzo wam powiem, że jest fajny. Tutaj pasuje do wielu maszyn na naszym gospodarstwie. I mamy jeszcze beczkę Forsyth, też bardzo fajna. Bardzo. Jeżeli chodzi o bekę. Też fajno nam od Huba wyszła. Dobra, to chyba z maszyn to wszystko. Jakby co, to taki trochę katar mam, to będzie mnie słychać trochę słabo. No ale nic się nie zrobi. Dobra, co dzisiaj? Dzisiaj na Na właśnie tutaj naszym gospodarstwie będziemy sobie działać dzisiaj z obornikiem, więc nie mamy jeszcze obornika od krówek. W ogóle w sumie nie mamy, tutaj nie ma miejsca, ale postawimy sobie takie coś. Aha, bo to są budowa, to zbiorniki to jest. Taką taczkę, gdzie będziemy mogli tutaj obornik sobie napełniać. Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa. Na prawie każdej serii miałem tak tą taczkę. Naprawdę spoko opcja, żeby sobie tutaj ściągnąć. Oczywiście z mod Coaba to jest. Dobra, podpinamy sobie New Hollanda do rozrzutnika. Jedziemy na pole. Mamy dokładnie trzy pola wraz z trzy pola i łąka, plus łąka. Bo tak, trzy są pola i jedna łąka, czyli cztery te. Myślę, że na razie tyle starczy. Jedno pole mamy tutaj, to jest kukurydza, gdzie w najbliższych odcinkach będzie właśnie kukurydza na kiszonkę, bo mamy wrzesień. I numer pole 43, tam było 57, czyli numer za domem 43, gdzie jest już skultywatorowane, gdzie będzie można już siać. 32, gdzie jest ściernisko i właśnie tam jedziemy rozwozić obornik. I łąka 18. Myślę, że to są fajne pola, szczególnie 32 ma zajebisty klimat. Właśnie sobie tam pojedziemy, to wam wszystko tutaj pokażę. Dobra, cofamy. Okej. Podpinamy sobie rozrzutnik. Naprawdę wam powiem, że ten jest rozrzutnik bardzo fajny. Jeżeli chodzi o rozrzutnik. Napełnimy sobie go i pojedziemy. Dobra. 100% można jechać, ale tak, jeszcze wam chciałem powiedzieć, że ten mod jest bardzo fajny na tą taczkę, ale oczywiście zabiera pieniądze. Ale akurat niedużą kwotę. No więc jeżeli ktoś ma dużo pieniędzy, warto sobie tutaj pobrać to. Jeżeli się nie ma właśnie obornika.
Myślę, że ta seria będzie wpadać prawie codziennie, jeżeli się nic nie wydarzy takiego. No ale naprawdę was przepraszam za taką małą aktywność, bo naprawdę, naprawdę nie miałem czasu nic ponagrywać właśnie. Tyle miałem rzeczy na głowie, no a czas się wreszcie jakiś znalazł. No ale myślę, że teraz będzie częściej odcinki. Postaram się, żeby były codziennie. No więc myślę, że to fajne. Jak byście chcieli wiedzieć, to na początku odcinka pewnie będzie widać, jest czołówka. Taka nowa rzecz, którą myślę, że może tutaj być tutaj na tej serii. No w sumie na każdej serii, bo to jest taka czołówka na każdą serię może być. Aha, bo trzeba rozłożyć. I okej, i lecimy. Co jeszcze to miałem mówić? Miałem coś mówić, ale zapomniałem. Jak się rozgadam, to zawsze coś zapominam. Prawie na każdym odcinku coś zapomnę mówić. Na każdym. Słabą pamięć mam, no niestety. To jest akurat, jakbym chciał wam powiedzieć, to jest dzierżawa to pole. Tutaj taki pan zmarł, akurat w tym domu tutaj, gdzie jest ta stodoła. Zmarł i została tylko taka jedna pani sąsiadka, no i mi dzierżawi to pole, bo on miał taką trzydziestkę wtedy, no ale ta pani teraz już nie może tutaj jeździć tym ciągnikiem, no więc tutaj dzierżawię sobie to pole. O tym chciałem mówić, teraz mi się przypomniało. Zobaczcie, że zajebisty jest tutaj klimacik, dlatego że no tutaj są jakieś baloty, tutaj krzaki, no takie, no fajne pole po prostu jest. Tam jakiś wiatrak, naprawdę to fajnie wygląda. W kukurydze sąsiada. Dobra, cofamy. O, czemu się coś pomyliły klawisze?
Właśnie zawsze chciałem ten rozrzutnik na jakiejś serii wypróbować, no i jakoś się złożyło, że można wypróbować na tej serii. Nawet bardzo fajnie pasuje tutaj do tych ciągników. O, patrzcie, jeszcze raz przejadę i będzie koniec pola. To jest koniec pola, skończone będzie. Jeżeli chodzi o... Oho, ho, ho, w słoneczniku. A to jeszcze przejadę tutaj. Chociaż tutaj na pewno załapało. Jeden rozrzutnik na takie pole, no... Jakoś niedużo. Myślę, że sobie jeszcze poramy trochę tutaj, na tym polu. I zakończymy odcinek. Już, wysiadłem. Już rozrzucimy to wszystko. Taka tunel z tych gałęzi i tych liści. No i tutaj sobie skręcamy.
A, to miałem wam mówić. Teraz kolejną rzecz mi się przypomniało. Mamy łąkę. Nie mamy do tego kosiarki, zgrabiarki, przecząsarki, ani żadnej tej przyczepy samozbierającej. W kolejnych odcinkach może one się pojawią. Nie chciałem tak wszystko kupować na jeden odcinek, tylko żeby tak troszkę w jeden odcinek będzie to, w drugi to, to tamten, tamten, no i tak w kółko, aż do skończenia właśnie tych wszystkich rzeczy. Aha, co ja miałem robić? Aha, jedziemy sobie orać ściernisko na tamtej dzierżawie. Sobie tutaj tylko o, położymy. O, aha, bo ej, a czemu mi się nie chce odczepić? Aha, no dobra, dobra. Aha, teraz dobra jest. Myślałem, że się nie da. Bierzemy sobie pług. Jedziemy na pole. <coughs> Jedziemy na pole. Nie ma tu już żadnego przejazdu? Tam, na pole? Może spytam się tego sąsiada. Panie sąsiedzie, można tam przejechać na pole? Tak? Dobrze, dziękuję. Miły chłop pozwolił, to sobie przejadę. Przez te krzaki trzeba będzie przejechać. Ale to nic. No, ciąg na szczęście nie nowy. <laughs> Używany. Ale chociaż rysek żadnych nie ma.
Fajnie tutaj idzie. Oho, ho, mijak, mijak. Dobra. Okej. Fajnie tutaj idzie.
Tak bez gadania w ogóle ta orka była. Ale co? Myślę, że z tego odcinka będzie na tyle, ale w sumie czekajcie, przeteleportujemy się o właśnie na gospę, żeby taką fajną miniaturkę sobie zrobić na kończenie odcinka. Myślę, że chyba będzie z tego odcinka na tyle. Jeżeli wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z odcinkami. No to cześć!